Ja już na starym sądzie, jak miałam sprawę, również to było to samo, nie?
Jesteśmy w Grajewie. Jest po rozprawie. Wyrok będzie 4 sierpnia. I słuchajcie, moi świadkowie, których tam złożyłem, no nie zostali dopuszczeni. Nie wiem, czy to dobrze, czy to źle. Być może to jest dobrze. Ale nawet, ja bym powiedział nawet tak. Dobrze jest z dwóch względów. Po pierwsze dobrze, bo już nie są potrzebni. To jest jedna wersja. Druga to jest dobrze, bo przy apelacji będę mógł to powiedzieć, że miałem świadków, ale nie byli dopuszczeni, tak? Czyli no, <laughs> ja zawsze z minusów pragnę wyciągać plusy, a nie minusy, bo jeżeli będziemy się wszystkim przejmowali, to niepotrzebnie się urodziliśmy,
Ale to ta gorsza wersja.
No, ale
prawda?
Dokładnie. A
To niepotrzebnie się...
powiem wam szczerze, że jest, mimo wszystko jest niesprawiedliwe.
I ja nie boję się.
Jest niesprawiedliwe, że osoba oskarżona nie ma prawa
Uwaga. No, nie wygląda to dobrze, prawda? Ale zobaczymy, jaki wyrok, bo wyroki są najważniejsze.
dopuścić.
To jak idzie sprawa, to jest najmniejszy problem.
Tak.
Ale jest zastanawiające, dlaczego zostało z tylu świadków, zostało tylko kilku wezwanych na rozprawę.
Najmniejszy problem.
To jest ważne.
No właśnie, ale
Zostali wezwani tylko organizatorzy i współorganizatorzy tak naprawdę.
Znaczy to w pewnym sensie dobrze.
być może już nie są potrzebni. Być może już nie są potrzebni.
To pokazuje też, że nie było osób z zewnątrz.
No właśnie.
Impreza nie była publiczna, nie mają kogo wzywać.
No właśnie, no.
No tak, tylko, tak, no, tylko że jego świadkowie też w tym uczestniczyli tak jakby, nie?
Więc
Pomagali nam w tym w organizacji.
ja bym po prostu, tak źle
Nie rokował.
nie rokuję źle. Ja uważam, że tą sprawą ośrodek monitorowania tych, ten tak zwany, czyli uwaga, pan Gaweł i z panem Dulkowskim ośmieszają się.
Dziury w dupie. Para. Para.
Ośmieszają się. Mam nadzieję, że po prostu no, nie wyjdzie im ta sprawa, no i tyle.
Ja tylko się dziwię, wiecie co? Ja się tylko się dziwię, czy oni wiedzą, jakie konsekwencje ich za to spotkają.
Mhm.
Przecież to nie są żadne groźby, żeby to nie było. Ja po prostu zastanawiam się, czy oni wiedzą, co oni na siebie kręcą.
Na razie czują się bezkarni, bo mają parasol jednak ten prawny,
No, bezkarni się czują. Czują się
No
prokuratorski.
bezkarni.
W sądach dużo układów z tego co widać już,
jeszcze tak.
Tak.
bo wszystkie nasze wnioski są odrzucane,
Odrzucamy.
Odrzucane.
nasze prywatne oskarżenia pozostają bez
Rafale,
Tak, słucham cię.
rozpatrzenia.
słowo
Daje się wiarę Dulkowskiemu przed sądem, że on prowadzi ten wyrok.
po sprawie. Co sądzisz o tej sprawie?
A podstawa, to co dzisiaj
Właśnie.
Co ja sądzę?
rozmawialiśmy z mecenasem,
No co ty sądzisz?
Pan
kto
Co tu się dzieje?
adwokat bardzo dobrze powiedział
zyskał, ten winien. To jest podstawa każdego śledztwa.
Dobrze powiedział, nie?
Tak,
Ja też
Dlaczego w takim wypadku Dulkowski, kiedy zyskuje na
wszystko powiedział prawidłowo.
uważam, że pan adwokat, chociaż z urzędu i
każdym paszkwilu umieszczonym w internecie, jest brany pod uwagę,
Ale bardzo dobry.
tak troszeczkę jak to
tak, pan nie, pan nie.
Ale oni jako
ten
Prawdomówność.
Podszedł do sprawy zdroworozsądkowo.
oskarżyciele, tak, to oni nas oskarżyciele oskarżają,
zdroworozsądkowo, tak.
Powiedział, że po pierwsze impreza nie miała charakteru publicznego.
Po drugie, jak zeznawali świadkowie, ty zmieniłeś tekst
No. No moglibyśmy zobaczyć. Było pytanie o zaprzysiężenie świadka.
Po pierwsze zmieniłem
tej piosenki.
A czy jest zaprzysiężenie potwierdzone wyrok?
tekst piosenki, która jest od 30 lat w obrocie.
Najważniejsze właśnie
Tyle co?
I handluje się nią.
faktycznie, że nawet jak ktoś zarzuca, że piosenka zespołu Honor jest piosenką
Tak. Jest brzydka.
Gdyby nie
rasistowską,
Tak.
jego inicjatywa, nie byłoby procesu.
to w jaki sposób ona od 30 lat jest na
On
Właśnie.
płytach, kasetach sprzedawana w Polsce,
zaprzysiężony, on uciekł.
Nie tylko.
a autor tej piosenki, wykonawcy i zespół nie został ukarany za treść tej piosenki.
To jest kuriozum.
Rafale, ja znalazłem, że jest 11 reedycji.
No.
Wiesz, co to znaczy reedycji 11?
Tak. Tak, 11 razy była wydawana ta płyta, tak, z tą piosenką.
11 dodrukowywano ją w różnych wersjach.
A jak nazwisko?
Czyli zespół Honor
Przepraszam,
Płyta winylowa wyszła rok temu.
zespół Honor już dawno powinien siedzieć w więzieniu za tę piosenkę.
Nie, zespół Honor już nie istnieje, ale ta, no tak.
Zdaniem, ale wiesz, ludzie żyją, nie?
No ludzie, niektórzy nie żyją.
Więc tak, jeszcze żyją, więc także.
Tak, tak, tak. No mów, mów, słucham.
A pan to ten adwokat to Werpachowski, ten, tak?
Tak, tak, to był Werwachowski pan.
Aha, słuchajcie, no powiem ci szczerze, że...
Bardzo logicznie mówił. Nie wiem, czy sąd te wywody uzna, bo to widzisz, no zobaczymy,
Czy sąd... Tak.
Nie, nie sąd, to już pani sędzina, bo to nie sąd.
zobaczymy.
Sąd to budynek.
Ale ja
Zobaczymy,
W
powiem ci szczerze, jestem
zobaczymy.
Nie,
każdym bądź razie,
zaskoczona, bo to jest adwokat, który
sąd jest instytucją.
ale
dostałeś,
Pani nie sądzi
Za urzędu,
adwokata dostałeś z urzędu.
sądu, jak jej się podoba,
tak, z urzędu.
sąd to jest
ona też
I bardzo mi się podobał ten
budynek.
Mi
realizuje pewne
adwokat,
też się
polecenia,
bardzo fajnie
podobał.
pewną
Sąd to jest
gadał.
linię, więc...
budynek, a
Tak, ja uważam,
Nastawienie
rozprawa sądowa to jest
że
mieliśmy trochę inne, pamiętasz?
inna rzecz, natomiast
tak,
Ale
orzeczenie wydaje
ale
ogólnie
sędzia. To jest to.
nie, wiesz.
No, ale sędzia jest uwarunkowany różnymi rzeczami.
Ale przede wszystkim tak, no tak,
Sędzia nie jest do
Tak.
trzeba w tym klanie być, żeby tak,
końca samodzielny.
No,
bo
Bo pani sędzi ktoś płaci.
dokładnie.
Nad panią sędzia, pani sędzia ma przełożonych.
tak, tak. Mhm.
I tak dalej.
Dziękuję ci za
Mogą
Bezkarnie, bezkarnie.
flagę, która uratowała
pewne polecenia.
Bezkarnie.
<laughs> Tak.
marsz Dmowski na zamek jeszcze raz w imieniu Eugeniusza Sendeckiego i Telewizji Narodowej oraz siebie własnemu, bo po
W każdym bądź razie ta sprawa nie powinna mieć w ogóle miejsca, bo przecież jeśli wykonawca tego utworu
nie ma
prostu
wykonywał utwór, który jest powszechnie
problemu.
zrobiła robotę.
Dostępny, wydawany
dostępny,
Słuchaj, czwartego
na płytach od 30
no to
ci
lat, tak.
z jakiego
przywiozę. Na
Czwartego,
tytułu może
wyrok
dobrze, dobrze.
zostać oskarżony o to, że
przywiozę ci flagę, bo trzeba być.
Dobrze, słuchajcie, czwartego tutaj będzie odczytanie wyroku w sądzie.
no, zachował się niewłaściwie
O której godzinie?
Tak.
z punktu widzenia
O której godzinie będzie
Bo ja nie usłyszałam.
ośrodka monitorowania cen produktów.
Orzeczenie wyroku?
o której godzinie?
A no właśnie.
Ktoś usłyszał?
<laughs> Jest nagrane, tylko nikt nie
Wszyscy jest nagrane.
Jest nagrane.
zapamięta.
Słuchajcie, tak, czwartego, słuchajcie, sierpnia zapraszamy do Sądu Rejonowego, tutaj w Grajewie.
Tak.
Wojska Polskiego 82, to jest nowy budynek, oddany dopiero parę, nie wiem, 2 tygodnie temu.
Tak, tak. Tak. Tak jest.
I słuchajcie, jak będzie nas dużo, to rozłożymy flagę tutaj przed sądem.
O.
Zrobimy może kogoś z dronikiem, poproszę.
Ale to musi być dużo, no to musi być dużo. <laughs> Ona jest duża.
50 metrów ma tak.
50 metrów. Przynajmniej 20 osób, nie?
No to 20, zobacz, popatrz, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, już nas jest cała piątka.
No tak, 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 tak. No dobrze.
Jest miejsce, gdzie tutaj się rozłożyć można.
Zobaczymy, jaka będzie... Zobaczymy, jaki będzie werdykt sądu i tyle.
No i werdykt może być tylko jeden, tak jak powiedział. Uniewinnienie i jeszcze przeproszenie.
No to wiesz, w Polsce wszystko jest możliwe.
<laughs> No nie, no.
To nie jest tak, że <laughs> jest tak, jak my chcemy.
No jest tak, jest tak, jest tak. W tej chwili tak.
Sąd sądem, a sprawiedliwość musi być po naszej stronie, jak
Tak.
No tak.
mawiał Paweł.
No dobra, to relacja spod sądu.
Jak to niektórzy mówią, że do sądu nie idzie się po orzeczenie, tylko po wyrok.
Sprawiedliwość tylko po wyrok.
Tak, tak, o, dokładnie.
Tak.
Więc słuchajcie, relacja na żywo Pół na żywo, bo my nie nadajemy na live'ie, chociaż ty to
Nie no, z sądu
Ja na
ja nie wiem.
nie można nadawać.
No to dobrze, pozdrawiam.
live'ie nadaję cały czas.
Ile osób nas widzi? Dwie? Trzy, trzy?
Teraz pokazują 32, ale mignęło mi coś tam, że 1000 się było.
A, to może ucinają, nie?
Czyli ucinają mi zasięgi, tylko pokazują mi tak.
No słuchajcie, Dulkowski z Gawłem kolejny raz się ośmiesza.
I po co?
W sumie ja już czułem się niedoceniony na tym rynku, bo myślę, Dulkowski wszystkich zaczepia, ten ośrodek monitorowania, a mnie nie, ja czułem się pokrzywdzony, ale już jestem, że tak powiem,
A ciebie nie.
Czułeś się zdyskryminowany
dyskryminowany wręcz, prawda?
przez ośrodek monitorowania.
Bo słuchajcie, świat dzieli się na ludzi, którzy walczą i mają problemy, i ludzi, którzy są bierni i nie walczą, są tylko tłem dla zmieniających się sytuacji. My walczymy, dlatego mamy problemy. Walczymy o co? Walczymy o normalność.
Dla wszystkich, nie dla nas tylko.
O normalność. Tak, dla wszystkich, bo jesteśmy osobami normalnymi. Chcemy po prostu uczciwie żyć we własnym kraju.
I mieć normalny kraj przede wszystkim, normalny.
I mieć normalny kraj. I za to jesteśmy ciągani po prokuraturach, po sądach, po policjach i różnych tego typu sprawach. No słuchajcie, no niestety żyjemy tu i teraz i walczymy tu i teraz, ale nie bójmy się walki, zwyciężymy. Musimy zwyciężyć. Róbmy wszystko, żeby zwyciężyć.
Nie ma innego wyjścia.
No i tyle.
Prawda nas wyzwoli.
Prawda? I nie musimy się bić na tak zwane jakieś, prawda,
Kłamcy na pochybel kłamcom wszelkim.
Nie.
na noże i siekiery. Wystarczy na argumenty. Na argumenty my ich miażdżymy. Dlaczego? Bo my żyjemy w prawdzie, a oni nie.
Tutaj ten ośrodek monitorowania Centrum Duby to powinien zająć się prokuratura, a nie tak, tylko w przeciwnym kierunku to idzie.
No prokuratura zajmuje się, tylko właśnie zajmuje się popieraniem tych idiotyzmów,
Tak, popieraniem właśnie. Zamiast dokładnie przejrzeć osobowości tych, którzy składają takie farszywe wnioski.
ale to jest biznes. To jest biznes, chodzi im o pieniądze, oni nie mają żadnego sumienia.
No nie tylko Adaś. Biznes to jedno, bo mają z tego pieniądze, ale tak jak ja mówię o nich szmalcownicy, to właśnie robią biznes na denuncjacji innych ludzi, szczególnie patriotów, ludzi, którzy chcą pokazać historię prawdziwą Polski, patriotyzm krzewić w Polsce, tak?
Tak. No tak. To są, tak, pogrobowcy szmalcowników.
No niestety i tu jest właśnie ten zarzut jak najbardziej zasadny, że są to szmalcownicy, bo biorą pieniądze za to, co robią.
Gawła znowu nie było na sprawie.
A Gaweł nie dotarł.
Gawła, no nie będzie Gawła.
Jak zwykle zresztą.
Gaweł nie
Chyba że
Ponieważ mamy rok
dotarł.
doprowadzą go w końcu, tak jak dzisiaj
2 lat więzienia.
Nie doprowadzą, bo na początku sprawy było, że oddano
Roberta, tak trzyma
Ale on w ogóle nie wie, kim jest.
po prostu świadka tego, nie?
Czy jest tym Żydem, czy nie jest tym Żydem.
Ze względu na to, że nie ma
Raz mówi, że obraża go to, raz mówi, że jest
Czyli
Jest pokrzywdzonym
pokrzywdzony.
Gaweł jest
Żydem, a potem za nazwanie go
To jest bardzo
poszukiwany listem
Żydem go obraża.
ciężkie, tak?
gończym, na dodatek jest na niego wysłane są dokumenty o doprowadzenie, o aresztowanie europejskie.
europejski nakaz aresztowania.
Tak, dosłownie. I
No właśnie, a
Oni to w tej
teraz jeszcze sędzia,
A byliśmy, uwaga, byliśmy świadkami.
chwili, ale to nieprawda. Niech pójdzie to w przestrzeń publiczną, jeżeli jest
A sędzina
Tak.
coś na żywo.
oddala jego jako świadka, dlatego że nie ma go w Polsce.
No, fajnie. Ale wiecie co?
Pytałem osobiście Sąd Okręgowy w Białymstoku, jest potwierdzenie, jest ścigany europejskim nakazem aresztowania.
Tak.
Niech oni tam przestaną pieprzyć głupoty. Zrobię to dzisiaj, jeszcze zamieszczę na stronie Niezależne Media Podlasie.
Jacek ty też jesteś przez nich ścigany, jesteś ciśnięty, nie?
Mnie to chyba wybitnie nie lubią, bo ja mam prywatne jakieś akty oskarżenia od Dulkowskiego, od Gawła prywatny akt, prywatny pozew, akty na jakim czym?
I od Natalii Lysej też? Natalia Lysa. Ukrainka też?
Natalia Lysa, pani Ukrainka, która właśnie tak, wymyśla
Słuchajcie, jeszcze
Ja też mam tak.
sobie jakieś tam oskarżenia i ucieka.
chciałem powiedzieć, że był bardzo w pewnym momencie smutny obrazek, ponieważ organizator imprezy, na której wziąłem udział antysegregacyjnej, współorganizator, bo ty też jesteś organizatorką, tam ja go kojarzę jako organizatora, musiał zeznawać skrępowany w żelaznych tych kajdankach.
Ja też mam w artykule.
Bransoletka.
To było moim zdaniem, to było upokarzające chyba dla wszystkich i to nie powinno.
Tak. Tak.
Ja zaapelowałem do sądu, by zdjęto te bransoletki, przynajmniej na czas, prawda,
Bransoletka. Zeznań.
Tak, tym bardziej, że on nie jest żadnym mordercą, żadnym nie jest.
zeznań. Tak.
Słuchajcie, on siedzi za to, że rząd, że ci, co siedzą na stołkach, nie dostali kasy.
A jego wprowadzono jak jakiegoś zbira, prawda?
Bo oskarżają go o waty, nie waty, o jakieś tam podatki, dokładnie nie wiem, jak to się dokładnie tak nazywa.
No właśnie, to był przykro to.
Tak, to jest gorsze na przykład.
Ja myślałem w ogóle, że ktoś pomylił sprawy i jakiegoś
Tak, dla niego to jest gorsze niż morderstwo.